Dusza moja Pana i raduje się, mój duch Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić będą mnie wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Uwielbiam Cię, uwielbiam, uwielbiam Cię, uwielbiam, uwielbiam Ciebie, Panie. Uwielbiam Cię, uwielbiam, uwielbiam Cię, uwielbiam, uwielbiam Ciebie, Panie.
Znajdujemy się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym imienia księdza Jana Twardowskiego w Piławie Górnej. Dzisiaj jest spotkanie przedświąteczne, jasełka, spotkania wigilijne w klasach. Zawsze odbywało się to wszyscy razem, zasiadaliśmy do stołu, jednak dalej istnieje ten stan zagrożenia epidemicznego, więc robimy to troszeczkę inaczej niż było to lata wcześniej, ale mamy nadzieję, że może uda się za rok, za dwa z większą ilością osób, z zaproszonymi gośćmi. A w tym momencie, no to myślę, że też jest bardzo uroczyście, będą jasełka, będą spotkania klasowe przy świątecznym stole, takie wstępne, pierwsze wigilie w naszym środowisku dla społeczności szkolnej.
Bardzo się cieszymy, że gmina Piława Górna może uczestniczyć w takich wydarzeniach. To bardzo ważne, żeby wspólnie łączyć się w święta Bożego Narodzenia, święta wielkanocne, wspólnie spędzać ten czas. To jest taki czas rodzinny, ciepły bardzo i cieszymy się, że dostajemy zaproszenie. Jesteśmy tutaj w formie gościa, dlatego że jednostka jest administracyjnie należy do Starostwa Powiatowego, ale oczywiście gmina Piława Górna wspiera i również wspólnie działamy tutaj na rzecz dzieci, które uczęszczają do tej placówki.
Bardzo przyjemna uroczystość, Wigilia. Zaszczycili nas goście, sponsorzy, którzy wyjątkowo obficie w tym roku obdarowali ten ośrodek. Są piękne monitory z firmy LG. Jesteśmy naprawdę pod wrażeniem i trzeba powiedzieć, że tych sponsorów i ten sponsoring to nie jest taki incydentalny, ale to jest sponsoring, który trwa cały czas, regularnie, od wielu, wielu lat i naprawdę bardzo pomaga temu ośrodkowi w wykorzystywaniu nowych technologii, nowe monitory.
I również sprawy związane z finansami. Także uroczystość bardzo, bardzo przyjemna. Dzieci, młodzież, uczniowie bardzo zadowoleni, bardzo to przeżywają, bo dla nich to też jest ważne wydarzenie. Niedawno był Mikołaj, teraz Wigilia. Także mam nadzieję, że atmosfera będzie jak zawsze bardzo, bardzo miła i taka dobrze rzutująca na najbliższe święta Bożego Narodzenia.
Od wielu lat wspiera nas firma LG Innotek. To są takie aniołki, które pan prezes spotyka <laughs> i robią prezenty dla naszych uczniów, dla naszych podopiecznych. Są to prezenty spersonalizowane, więc na pewno sprawią wiele radości naszym dzieciom. Ale co jest bardzo ważne, również firma LG zafundowała nam 8 telewizorów smart, które właśnie znajdują się w klasach i w grupach wychowawczych. Myślę, że jest to wyjątkowy prezent, za który bardzo serdecznie dziękujemy panu prezesowi firmy LG Innotek spółka z o.o. we Wrocławiu.
Już od 14 lat generalnie wspieramy ośrodek w Piławie Górnej. Skoro nam jest lepiej niż tym dzieciom, no to fajnie jest pomóc. W tym roku przekazujemy 8 telewizorów LG najnowszej generacji, 65 i 70 calowych, ale także jak co roku prezenty na gwiazdkę dla dzieci. Głównie są to zabawki jak puzzle, nie wiem, misie, no co dzieci chciały, to dostały. No staramy się, żeby tak było co roku i tutaj panie z Piławy dzielnie nas w tym wspierają, pomagają nam w tym, a my trochę tym dzieciom.
Przerwa pandemiczna była, ona była odczuwalna, aczkolwiek to też trzeba podkreślić, sponsorzy nie wycofywali się, trwali dalej, te prezenty były przekazywane, ale bez osobistej obecności, nad czym wszyscy boleliśmy. Dzisiaj na szczęście już można spotkać się w realu, porozmawiać i podziękować wszystkim tym ludziom dobrej woli, którzy tutaj przybywają i pomagają temu ośrodkowi.
Czy inflacja, kryzys wpłyną na działalność dobroczynną?
W tym roku nie wpłynął, bardziej pandemia wpłynęła, ponieważ wcześniej mieliśmy mniej osób w zakładzie w związku ze zwolnieniami chorobowymi. Jeżeli chodzi o ten rok, to my jako LG Innotek zajmujemy się branżą automotive, no i to do aut elektrycznych to powoduje, że zwiększamy produkcję i zatrudnienie. Urośliśmy dwukrotnie w ciągu ostatnich 3 lat, czyli z 300 pracowników na prawie 600. No i to też spowodowało, że rekordową zbiórkę wykonaliśmy na rzecz szkoły w Piławie w tym roku.
Jest to taki czas wyjątkowy dla nas wszystkich, czas nie tylko przed świętami, ale i święta i po świętach, kiedy Emanuje dobrocią, refleksją nad tym, co istotne, co mniej ważne. Dostrzegamy, myślę, taką dobroć, prostotę życia codziennego, wszystko to, co jest takie ludzkie. I mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie takim wprowadzeniem w atmosferę świąt Bożego Narodzenia.
Na co dzień obserwujemy ich działalność, doceniamy talenty. Tu są bardzo piękne jasełka, zawsze przez te dzieci przygotowane. Naprawdę widać trud, jaki wychowawcy wkładają w tą placówkę i widać, jak tutaj się troszczy o dzieci.
To też bardzo miły akcent, z reguły bardzo wzruszający i z wielką przyjemnością zawsze tu przyjeżdżam, oglądam te jasełka, bo to też jest taki dobry duch na najbliższe święta. Życzę przede wszystkim tego, aby te złe rzeczy, które nas spotykają od ostatnich 3 lat, nie powtarzały się, żeby to, co jest poza naszymi granicami, jak najszybciej się skończyło, żeby nie wróciła pandemia, żeby było zdrowie i żebyśmy po prostu byli szczęśliwi i mogli się cieszyć każdym dniem.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol i świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem z wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedyś szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn. Uciekali, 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 na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć w świecie bezcenni skarb.